Wszystko jest przygotowane. Studio, kamery, ekipa i Paweł Orleański. Czekamy na Was. Zgłoś się do gry i oglądaj nas w TV4 od poniedziałku do piątku o 18:15. Żeby walczyć o przetrwanie, nie musisz jechać do Brukseli. Jest, jest, jest! Absolutna dominacja. Tak wygląda tegoroczny cykl rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata w wykonaniu Sebastiana Loeba. Francuz dzieli i rządzi bez względu na miejsce rozgrywania zawodów, warunki atmosferyczne czy nawierzchnię. To jest jego sezon, ale najgroźniejsi rywale chcą wreszcie przełamać passę mistrza świata. Najbliższą okazję będą mieli w Grecji. Relacja z rajdu Akropolu w środę o 22:40 w TV4.
Gdzie kryje się sekret witalności, dynamizmu i młodego wyglądu gwiazd mody i rozrywki? Kryje się on w dwóch najczęściej spotykanych na Ziemi związkach – wodzie i ozonie. Przedstawiamy matę ozonową. To ona może być dla ciebie szansą, z której dawno już korzystają słynni ludzie świata mody i biznesu. To ona pozwoli ci prowadzić w domu terapię ozonową połączoną z hydromasażem. To ona dostarczy do twojego organizmu ozon, cudowny związek tlenu, który czyni cuda.
Po 2 miesiącach kąpieli ozonowych pojechałam na urlop. I po raz pierwszy od 5 lat nareszcie mogłam ubrać kostium dwuczęściowy.
Ja wreszcie przestałam jeździć do sanatoriów, bo mogę skutecznie leczyć nadciśnienie w domu.
Czułam tak, jakby wymienili mi stare mięśnie na nowe.
Tak wyglądały rozstępy na skórze jednej z kobiet, a tak po 2 miesiącach kąpieli ozonowych. Oto kolejny przykład. Egzema. Przed kuracją ozonową i po. Pamiętaj, że 90% organizmu to woda. Lecz więc go wodą z tlenem. Ozon to więcej tlenu, więcej tlenu to więcej zdrowia. Tlenoterapia odmładza organizm, dezynfekuje, wzmacnia odporność, stymuluje przemianę materii, uruchamia procesy samoleczenia, oczyszcza organizm z toksyn. Popatrzcie, ten wykres przedstawia spadek nadciśnienia po kuracji matą ozonową. W kąpieli ozonowej ozon przenika cały nasz organizm, wędruje po całym układzie krwionośnym. Cząsteczki ozonu rozrzedzają krew. Zaczyna ona krążyć szybciej, następuje lepsze ukrwienie organizmu. Jednocześnie lepiej krążąca krew wypłukuje złogi cholesterolu, poszerza się światło tętnic i żył, skutkiem czego zmniejsza się ryzyko zawału.
Od pół roku nie ma ani śladu nadciśnienia.
Jak pracuje kelnerka? Na stojąco. Ja muszę przez 8 godzin chodzić. A miałam bóle w stawach takie, że groziła mi kuroniówka. Co komu po kelnerce, co nie mogła chodzić? A ta mata mnie wyleczyła.
Mata ozonowa to nie tylko uzdrowisko, to także twoja własna prywatna farma urody. Miliony ozonowych bąbelków poddadzą peelingowi całe ciało. Na Nawilżą i odmłodzą skórę, dotlenią twój organizm, wyregulują wagę, przynosząc ci wspaniałą pewność siebie, relaks i odprężenie.
Zaczął wreszcie szybciej zasypiać, lepiej, dłużej śpi, jest spokojniejszy, no i nie boi się już kąpieli, bo to dla niego jest zabawa.
No, ja mam własną firmę, pracuję po 10 godzin dziennie, czasami dłużej i to wykańcza fizycznie i psychicznie. I codziennie wieczorem biorę kąpiel ozonową. Codziennie. I dzięki niej wracają mi zdrowie i siły.
Używając maty ozonowej będziesz mieć w domu swoje własne prywatne uzdrowisko. Dostarczysz swojemu organizmowi miliony atomów gazu życia, tlenu. Uruchomisz procesy samoleczenia. Oto przykład. Skóra dłoni przed i 4 tygodnie po serii kąpieli ozonowych. A to zostało z celulitu po miesięcznej kuracji tlenowej. To dzięki dyfuzji. Skóra absorbuje tlen atomowy, który przenika do jej głębszych warstw. Tlen atomowy wzmacnia mechanizmy metaboliczne. Uruchamia proces samooczyszczenia. Skóra oczyszcza się, jej komórki odmładzają się, ulegają pojędrnieniu. Na powierzchni skóry następuje zjawisko peelingu. Stary, martwy naskórek złuszcza się i zostaje usunięty. Od tysiącleci znane są lecznicze właściwości wód. Dzięki macie ozonowej zmienisz swoją zwyczajną kąpiel w leczniczą kąpiel uzdrowiskową. Zmienisz swoją łazienkę w farmę urody. Człowiek zdrowy to człowiek szczęśliwy. Teraz twoje zdrowie i szczęście leży w zasięgu twojej ręki.
To uczucie siły i świeżości jak po burzy. To jest warte wszystkie pieniądze.
Po raz pierwszy w życiu poczułam się w swojej łazience nie jak w łazience, ale jak w jakimś drogim salonie kosmetycznym.
Więcej tlenu to więcej zdrowia. Więcej zdrowia to więcej radości i szczęścia. Podaruj sobie więcej zdrowia i szczęścia. Mata ozonowa to źródło zdrowia, relaksu i piękna. Mata ozonowa za jedyne 599 zł lub na dogodne raty 41 zł 65 groszy miesięcznie. Nie czekaj, zamów, zadzwoń. 022 51 25 450. Tylko w ofercie specjalnej. Poduszka masująca w kształcie serca. Idealny prezent, który pomoże rozluźnić nie tylko mięśnie szyi.
Gdy twój kręgosłup woła o pomoc.
Pierwsze bóle pleców zaczęły się dość dawno, około 20 lat temu.
Czułam się tak, jakbym była 150-letnią staruszką. To było koszmarne.
Po założeniu kosmodisku poczułem jakieś przyjemne szczypanie i ciepło.
Kiedy otrzymaliśmy kosmodisk, założyłam na siebie wszystko. Przy którymś pobycie na budowie stwierdziłam, ludzie, mnie nic nie boli. Nareszcie mogę robić wszystko, to co chciałam, o czym zawsze marzyłam.
Wróciłem do codziennych przyjemności. Dzisiaj, kiedy przypomnę sobie dawne bóle, nie potrafię sobie już wyobrazić życia bez kosmodisku.
Mogę żyć, po prostu mogę żyć.
Kosmodisk zmniejsza lub eliminuje bóle pleców. Składa się z dwóch części, długiej na cały kręgosłup i krótkiej lędźwiowej. Nie zwlekaj. Zadzwoń pod numer telefonu 022 512 53 71 i zamów Kosmodisk. Twój kręgosłup będzie Ci wdzięczny.
Stań oko w oko z nowym Lionem. Teraz każdy, jeszcze bardziej drapieżny, atakujący olbrzymią dawką karmelu. Pożryj go, zanim on pożre ciebie. Strzeż się, teraz grasują kolejne dwa gatunki Liona. Nowy Lion biały i naładowany orzechami Lion Peanut. Lion, niebezpiecznie lepszy.
Kraków. Na służbie policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego tutejszej Komendy Miejskiej Policji w składzie starszy sierżant Grzegorz Barański i sierżant sztabowy Jarosław Dąbek. Kierowca Hondy, zamyślony, jechał pod prąd.
To jest moja wina, przyznaję, wszystko jest okej. Już dokumenty daję.